Włochate, puchate i poniedziałkowe. Dzień dobry. Witam się z Wami u nas po trudnym tygodniu, w którym przez ponad tydzień nie było wody. Teraz ta woda już jest, ale nie ma jej jeszcze w kranie, ale będzie w ciągu najbliższych kilku dni. Przynajmniej taki jest plan. Więc wracamy do puchatości. Ja wracam do puchatości w tym moim świecie. Chociaż, ale już kot. Oczywiście z kotami. Jeden leży za mną, chyba widać tylko dupkę, a drugi jest przede mną i próbuje znaleźć sobie jakieś miejsce. Dlatego rusza się obraz. Witajcie w poniedziałek. Więc włochate, puchate, dzień dobry w ten poniedziałek. U mnie dzisiaj rumianek. I to taki rumianek zbierany przez mamę, więc najpyszniejszy z wszystkich możliwych. I przy okazji picia rumianku będzie, zaczniemy właśnie od jednej prawie rumiankowej rzeczy skończonej i gotowej. Przesadziłam trochę z tym rumiankiem, bo bardziej to będzie masełkowa rzecz. Pokażę Wam też dzisiaj tak po znajomości, pokażę Wam torby, które pojadą ze mną do Wrocławia, w sensie dwie nowe torby, których jeszcze Wam nie pokazywałam i które strasznie mi się też podobają. Pokażę Wam rzeczy, nad którymi pracuję i jeszcze jedną gotową skarpetkę z najpiękniejszej włóczki świata. To wszystko w dzisiejszym takim trochę bardziej surowym odcinku niż moje pozostałe, bo nagrywam go na dosyć szybko i na szybko będę go chciała zmontować, żebyśmy się mogli w ten poniedziałek, czyli jutro, w poniedziałek zobaczyć. Ja nagrywam go w niedzielę, żebyśmy się mogli jutro rano zobaczyć na YouTubie. Dziękuję Wam, od razu Wam podziękuję za to, że jesteście, jest to bardzo miłe. Wysyłam Wam dużo ciepła i dużo samych dobrych myśli. I zaczynamy już teraz, przechodzimy teraz już do tych wszystkich puchatości włóczkowych. Ja robię łyka mojej pysznej herbaty i pokazuję Wam gotowy, skończony top od Kutowej Kiki. Więc zaczynamy od gotowego, skończonego, jeszcze niezablokowanego topu od Kutowej Kiki, czyli Love Letter Top, nad którym ja się za niego zabierałam, odkąd go zobaczyłam. Chociaż na początku muszę przyznać, że wydawało mi się, że to jest projekt, w którym ja nie będę chodziła i ja się z nim troszeczkę nie dogadam. Ostatecznie jestem bardzo, bardzo zadowolona, że go zrobiłam i nie mogę się doczekać, żeby w nim chodzić. On jeszcze cały czas trochę czeka na to zablokowanie, bo chciałabym go ciuteńkę wyciągnąć w dół, chociaż już teraz ma dobrą długość i dobrą szerokość. Pogadajmy sobie trochę o tym samym projekcie i o tych moich zmianach, których można było łatwo uniknąć, gdybym wybrała włóczkę odpowiednią do tego projektu zaproponowanego.
Do tego projektu Weroniki Lindberg, czyli Kutowej Kiki. Ja nie wiem, co mi się stało, że ja wybrałam sobie włóczkę safran do tego. Może widziałam jakieś tam projekty chyba właśnie robione z włóczki safran i pomyślałam, że no tutaj jest kolor, który bardzo mi się podobało, bardzo chciałam mieć top w tym kolorze. Więc jak się zdecydowałam, że będę robiła właśnie ten love letter top, to wybrałam włóczkę, która nie jest włóczką odpowiednią do tego projektu. I ja zrobiłam próbkę i to jest najgorsze i to jest coś, czego sobie nie mogę wybaczyć, bo zrobiłam próbkę wzoru, ale próbka, no właśnie, próbka, a próbka, którą kazała zrobić Weronika, jest zupełnie inna, bo ja robiłam próbkę już sobie tutaj tych takich trójkącików w dół, a próbką, którą miałam zrobić i zobaczyć, jak wygląda, jak się ma do tego, co proponuje twórca, to jest próbka tutaj takiego małego tego fragmentu, tego nie wiem, innego fragmentu, zupełnie innego fragmentu. I powiem Wam, że naprawdę, bo to <laughs> też mi się nie zgadza, więc ja nie mam pojęcia, w jaki sposób ja w którymś momencie mojej radosnej twórczości stwierdziłam, że no właśnie, że to jest dokładnie to, co jest opisane w próbce u Weroniki. I zaczęłam robić ten top w rozmiarze XL, bo tak mi to pasowało. Natomiast skończyłam w sensie tutaj od tego momentu robiłam ten top już, jeśli chodzi o ilość oczek w rozmiarze XL, w rozmiarze 4XL. Sprawdziłam od momentu tutaj, od podkroju pach i robienia tego w dół, przeszłam do rozmiaru X, 4 razy XL, z rozmiaru XL do 4 razy XL na tej odległości. Jakie są, jeśli chodzi o te modyfikacje, które tu wprowadzałam, to po prostu jak zaczęłam robić, bo zaczyna się ten top od robienia fragmentu, no właśnie, od którego fragmentu się go zaczyna robić? Od prostokąta z tyłu, po czym dobieramy oczka do przodu, na przodzie i tutaj się już kontynuuje po prostu robienie tego pasa w dół, do podkroju rękawów tam i z powrotem, no a od tego miejsca już w okrążeniach. I ja widziałam, jak zaczęłam to tutaj robić i poglądałam sobie zdjęcia na Ravelry, bo no właśnie, gdyby nie Ravelry, to ja myślę, że więcej razy bym ten top pruła, niż bym go robiła. I w ogóle bym go pewno nie skończyła. Ale widziałam właśnie, jak wyglądają te koszulki, topy, bluzki u innych dziewczyn. I widziałam, że po prostu to, co mi wychodzi, to nie jest dobry moment. To coś gdzieś pomyliłam, więc ja dopiero tutaj na tym mniej więcej, gdzieś tutaj na tej wysokości do mnie dotarło, że no mam za mało, po prostu mi to, wiecie, rośnie tutaj. I właśnie od tego momentu zaczęłam tutaj już trochę bardziej tworzyć i sztukować i robić tak, żeby mi to wyszło. Więc z rzeczy, które pozmieniałam, na pewno dodawałam, jak się zaczyna dodawanie oczek, to we wzorze jest inaczej niż ja dodawałam oczka, bo ja chciałam, żeby mi to trochę bardziej rosło, więc te oczka dodawałam w każdym rzędzie i z jednej, i z drugiej strony. Ostatecznie wygląda to dobrze, ale dobrze w tym sensie, że wiecie, wygląda tak, że będę w tym chodziła i będę go nosiła z dumą. No ale można było tego łatwo uniknąć, więc to były takie rzeczy, które musiałam zrobić, żebym mogła go w ogóle zakładać i mogła w nim chodzić, bo on jest raczej tutaj taki większy, niż bym może chciała. Możliwe, że mogłam go tym i-cordem trochę tutaj jeszcze tak przyciągnąć, ale bałam się, bo dziewczyny pisały, że są bardzo ciasne podkroje na rękawy, jak robią i że mam przy tym uważać, więc no uważałam po prostu na różne rzeczy i nie chciałam, żeby on, wiecie, był gdzieś ciasny albo żebym się, nie wiem, w niego nie zmieściła. Z rzeczy, których robiłam modyfikacje, to na przykład nie wprowadziłam te kulki, kuleczki przeurocze i przefajne, zrobiłam sobie tylko z tyłu. Nie robiłam ich tutaj w tym fragmencie z przodu, bo były na takiej wysokości, która nie chciałam tych kuleczek. Wyszły z uwagi na zastosowanie tej innej włóczki cieńszej. One wyszły bardzo drobne i bardzo takie urokliwe. Te kuleczki powtarzają się jeszcze tutaj na dole, w tych serduszkach. I powiem Wam, że jak mi się ten wzór cały podoba, tak te serduszka na dole, według mnie one miały być wyżej, wtedy by je było widać. Więc jakbym robiła drugi raz sobie ten top, to może bym wprowadziła zmianę i właśnie te urocze serduszka, które są na samym dole, zrobiła je sobie wyżej. Ja powtórzyłam, bo Weronika o tym mówi też w swoim tutorialu, więc jak oglądacie właśnie jej film o tym, jak zrobić ten top, no to ona sama tam proponuje, że jeśli chcecie, żeby on był dłuższy, to możecie sobie tę część tutaj z tymi właśnie takimi trójkącikami rozszerzyć, zrobić ją tak długą, jak chcecie. A że mi się te serduszka skończyły tutaj w takim, no bardzo szybko, tutaj. I ja wiedziałam, że jeszcze, o zobaczcie, ja mam powtórzenie, mam dwa razy powtórzony cały ten fragment, ten i ten. Bo jak go zrobiłam, to sobie pomyślałam, że ja nie chcę takich fal, ja to chcę całe powtórzyć, bo tak bardzo mi się ten wzór podobał, więc ja go powtórzyłam, jakby cały panel wzoru sobie tutaj powtórzyłam i dopiero potem zrobiłam jeszcze te serduszka na koniec. Gdybym miała inną włóczkę, nie musiałam tego robić, bo po prostu to byłoby wszystko szersze, w sensie, wiecie, no inaczej ten wzór by się rozszedł. A że musiałam tutaj trochę bardziej cudować, no to cudowałam. Jeśli chodzi o druty, które tutaj miałam, to muszę to sprawdzić i muszę się dogrzebać do tych drutów, bo gdzieś je schowałam, ponieważ w mojej głowie jest myśl, że to były druty 2,5 mm od Adi Lace, ale Adi Lace, ta wersja, ale mam na stronie Ravelry, którą przed chwilą oglądałam, mam napisane, że to były druty 3 mm, więc muszę to sobie zobaczyć. Wydaje mi się, że mogłam źle kliknąć, ale muszę to sprawdzić.
Dziubania i robienia tutaj tych okrążeń było bardzo dużo, zwłaszcza że to jest taki raczej dłuższy top, on mi zachodzi mi, no jest dłuższy po prostu niż to, co tam też pokazuje Kika. I dlatego po prostu też wyszło mi tutaj trochę więcej tej włóczki. Muszę to zważyć, wydaje mi się, że 6 motków. Z tego szóstego motka sporo mi zostało jeszcze, ale no 5 motków tutaj mi dropsa safrana w kolorze waniliowym na to zeszło. Ogólnie czeka na zablokowanie, żeby się trochę te oczka, tak wiecie, zrobiły, rozluźniły i żeby się zrobiły jeszcze piękniejsze niż są. No i troszeczkę go będę chciała naciągnąć w dół i to będzie już koniec i będę sobie w nim mogła chodzić, będę mogła tutaj jakby ramiona opalić. Ogólnie jak będę robiła drugi, to raczej już nie z safranu, ale z tej dedykowanej włóczki, zresztą ja ją nawet już mam, więc może kto wie. Bo bardzo mi się ten projekt podoba, bardzo fajnie się te panele robiło. To no, było to ciekawe, aczkolwiek musiałam to robić właśnie z wzorem, z patrzeniem na wzór. I to trochę jest takie, wiecie, jak na to, że ja potrzebuję projektów, z którymi mogę wychodzić i mogę się na nich aż tak nie skupiać, bo wychodzę z kotem na przykład, no to ten projekt taki nie był, ten wymagał tego, żeby jednak siedzieć i mieć wzór w miarę gdzieś blisko, żeby sobie do niego po prostu zerkać. W tym czasie, kiedy ja zaczęłam dziergać ten top, odbywał się też kal u Gosi, Nit Najpiękniejsza. I ja tam nawet jestem w tym kalu, ale wtedy go jeszcze chyba nie zaczęłam tak dziergać. Poza tym no, ja sobie po prostu dziergam sama, ale tam dziewczyny też robiły piękne, kolorowe topy. Te kolorowe mi się szalenie podobały, ale w moim serduszku następny będzie raczej właśnie kremowy, czym Was pewno zaskoczę, bo nie różowy, a kremowy. Tak mi się najbardziej chyba będzie podobał. W każdym razie, no, planuję zrobić następny, może na przyszłą wiosnę, żeby był na lato. Wszystko się okaże. Wszystko się okaże, bo na razie tych rzeczy do skończenia mam bardzo dużo, więc nic na drutach, nic na razie na drutach 2,5 nie planuję zaczynać robić. Znaczy robię na tych drutach. Dalej, Love Letter Top od Kutowej Kiki skończony i czeka na noszenie. Przy okazji pokazania Wam projektu, który jest skończony w 50%, pokażę Wam dwie moje nowe torby, które będą dostępne na targach we Wrocławiu, a potem zobaczymy, czy będą dostępne też w Katowicach na kolejnych targach, na których mnie będziecie mogli w tym roku jeszcze zobaczyć. I to jeśli chodzi o targi, to będzie koniec, ale jeśli ktoś chce pomacać sobie torby, no to na pewno tam. W pierwszej, tam mnie będziecie mogli zobaczyć i pomacać torby, ale będą takie dwie piękności. Ja Wam je jeszcze nieco lepiej pokażę w późniejszym czasie.
One, tutaj ja sobie dopięłam paseczki i te paseczki są po prostu, to jest coś, co mi no tak uratowało życie i jakość dziergania i chodzenia i noszenia tej torby. Ach, jestem z siebie tak zadowolona i tak... Innym razem Wam o tym opowiem. Dzisiaj to jest nie to miejsce, nie ten czas, ale w tej takiej też bardzo kwiatowej, kolorowej torbie schowałam sobie skarpetki. Skarpetki, dla których szukałam wzoru. O skarpetkach i o tych wszystkich rzeczach już to sobie zostawiam na sierpień. Zresztą już prawie zaraz będzie sierpień. Ale zostawiam to sobie na sierpień, żeby nagrać taki cały odcinek, w którym Wam o pewnych rzeczach powiem. Więc nie gniewajcie się, że... Uwaga, bo kot wstaje. Więc nie gniewajcie się, że ja na razie o skarpetach Wam tutaj za dużo nie opowiadam. Ej, ej, czekaj, czekaj. Przesuń się kawałek, no. Dobra? Więc nie gniewajcie się, że ja Wam o tych skarpetach tutaj za dużo nie opowiadam i że tak tylko jakby wrzucam te tematy skarpet. Będzie cały odcinek i to nie jeden o skarpetach. Ej, próbuję odsunąć kota, żeby mi tutaj nie ruszał kamerą. Pokażę Wam teraz włóczkę, którą prułam, bo jak zaczęłam z niej robić skarpetkę, to ta włóczka jest dla mnie tak piękna, że ona wymagała zupełnie innego projektu. I chyba taki projekt znalazłam, to znaczy znalazłam na pewno na tą włóczkę. Przestałam się chyba chwiać teraz. Znalazłam projekt, w którym ta włóczka może lśnić sama sobą, swoim pięknem i swoją wyjątkowością, bo jest to włóczka od Wioli, czyli woollala. I naprawdę to jest włóczka, która... Ta skarpetka, która z niej powstała, to jest skarpetka, która dla mnie jest taką skarpetką, w której ja siedzę, nie muszę chodzić, ja siedzę i nie wiem, oglądam film jesienią i po prostu jest mi ciepło w te stopy i dodatkowo czuję, jak mi się ogrywa serducho od tej przepięknej włóczki i całkiem ładnej skarpetki. Na razie jedna, bo skończona w 50%, ale zaraz Wam ją pokażę, tylko zmienię baterię, bo mruga. Mam nadzieję, że jesteście gotowi na to piękno. Włóczka od Wioli, woollala. I tutaj zobaczcie, jak po prostu tutaj ją widać, ona jest, nie pożera ją za żaden wzór. Jest sobie taka, taka cudowna piękność. Ja ją nałożyłam na bloker, ona jeszcze nie jest zablokowana. I jak ją teraz ściągnę, No właśnie, to ona się po prostu bardzo dobrze prezentuje. O niebo lepiej, niż gdybym ją miała, wiecie, taką świeżo zrobioną skarpetkę. O wszystkich wzorach, które Wam w ostatnim czasie pokazywałam, jeśli chodzi o skarpetki, opowiem Wam niedługo. Od niedługo, naprawdę, to już będzie niedługo, ale czekają na mnie jeszcze dwie skarpetki do zrobienia. Nie dwie pary, ale dwie skarpetki do zrobienia, a przynajmniej jedna. Jedną sobie obiecałam, że jeszcze zrobię, zobaczymy co z tą drugą. Jak zdążę, jak będę miała czas, to jest szansa, że powstanie, bo one mi są potrzebne, żeby właśnie stworzyć ten odcinek, więc jeszcze chwilę potrzebuję. Ale wy jesteście tutaj cudowni ludzie, więc poczekacie i to będzie, wtedy będziemy sobie rozmawiać o skarpetkach i o skarpetkowym szale. Ja teraz skarpetkę sobie schowałam jeszcze raz do tej pięknej torby. I chociaż moje serce bije do tej torby, którą Wam pokazałam ogromnie, tak wydaje mi się, że ta sobie ze mną teraz zostanie, bo ona ma w sobie taką dostojność jeszcze dodatkową po prostu. Nie wiem, czy aż tak ładnie ją widać tutaj. Mój piękny, cudowny tobołek. Ładna, nie? No, też jestem zachwycona. I jak zawsze tych toreb będzie kilka, w sensie w każdym kolorze i będzie kilka o torbach innym razem. Bo jeśli chodzi o skończone projekty w 50% albo w 100%, to to jest wszystko. Teraz Wam pokazuję te rzeczy, nad którymi teraz sobie, które teraz sobie dziergam. I w tym moim cudownym, takim granatowym tobołku ukryłam sobie kumulusa, który sobie też powstaje. I dzisiaj chciałam nagrywać w topie, ale było mi za zimno, jak tutaj usiadłam. Są pootwierane okna, więc trochę wieje. Było mi po prostu za zimno, żeby w nim nagrywać. No i że jeszcze cumulus nie jest skończony, to muszę nagrywać w tym sweterku, który jest też bardzo przyjemny, więc do nie wiem ile stopni, ale podejrzewam, że jest jakieś 17-18 stopni i to jest idealna rzecz, którą mogę nagrywać. O, i zobaczcie, teraz Wam mogę pokazać, bo tutaj mam normalny ściągacz zrobiony przy szyi, a cumulus, który jest, będzie sobie i-cordem. Nie jest to aż tak dziwne, znaczy myślę, że się przyzwyczaję po prostu, zwłaszcza że już go mam zrobiony i jest fajny. Jeśli chodzi o cumulus od Petit Knit, to go sobie przybywa, jest go już tutaj, no tak Jeszcze nie na tyle mało, żebym mogła powiedzieć, że już mi tylko chwila została i przechodzę do rękawów, bo jeszcze mi zostało całkiem sporo na motku, więc najpierw trzeba wykończyć to i zgodnie z takim zdroworozsądkowym podejściem, jak skończę te dwa motki, to zaczynam robienie rękawów, najpierw jednego, potem drugiego, bo przy dwóch motkach moherowych, nie wiem, czy ktoś z Was robił dwa rękawy od razu. Ja przy dwóch motkach moherowych, w sensie, wiecie, przy dwóch nitkach do jednego rękawa, wiem, że byłoby to dla mnie niesamowicie irytujące i będę sobie robiła rękawy pojedynczo. Więc no, tutaj jest tego dziergania bardzo dużo. Druty mam tutaj założone Hia Hia 4,5 mm i tu są te ostre, które się bardzo dobrze dzierga, ale niestety w ostatnim czasie nie dziergałam tego tak dużo. Ale może właśnie przez to, że mieliśmy zupełnie inne rzeczy wokół domu do zrobienia, więc w wolnym czasie, jak nie pracowałam, jak nie szyłam, jak nie robiłam zdjęć, do tego czasu na dzierganie tego właśnie wcale tak dużo nie było. No i tak coś tam powstało. Nie zaznaczałam sobie tego miejsca od ostatniego razu, a dzisiaj planuję zaznaczyć, żeby widzieć po prostu ten, jak to rośnie, bo to jest dla mnie coś takiego fajnego, że wiecie, że okej, minął tam tydzień, czy minęły 2 tygodnie, a tyle mi tego przyrosło, a wcale mi się wydawało, że wcale tak dużo nie dziergałam. To jest bardzo, bardzo przyjemne, jak właśnie tak zobaczycie sobie, że wow, no <laughs> jednak rośnie, nie? Mimo wszystko. Ląduję sobie w pięknej torbie. W ogóle tutaj pasuje czarny pasek, nie pasuje mi ten brązowy, chociaż go próbowałam dopinać, ale brązowy pasek mi pasuje do wszystkich takich jasnych, jaśniejszych toreb. A <laughs> tutaj mi bardzo przypasował ten czarny paseczek. Jeśli chodzi o tę tkaninę, to ona mi się wydaje, że mam takie dwie tkaniny, które dużo ładniej wyglądają na żywo niż w jakimkolwiek nagraniu. Nie umiem ich tak ładnie przedstawić, jak one pięknie wyglądają, a ta wygląda no, przepięknie. Ale dobra, w tej ląduje jedna gotowa skarpetka. I jeszcze teraz mi pozostała już ostatnia rzecz, którą Wam chcę dzisiaj pokazać, bo jest to moja kofta, którą sobie dziergam. I chciałabym, żeby to już było tyle rękawa, ale nie, bo wczoraj jeszcze nie było nic wieczorem. Było tyle, ile widzieliście poprzednio, czyli ten kawałek tej rękawa, a teraz już zobaczcie, już nawet widać, tutaj jest wzór, który powstał.
I Wam w ostatnim odcinku mówiłam, że jeśli chodzi o to, że ja ten sweter dziergam już ekstremalnie długo, w sensie zaczęłam go bardzo dawno temu i tak sobie go dziergam właśnie, wiecie, we fragmentach, po chwili, po troszeczce i od nabrania oczek na ten rękaw, a nabrania oczek na ten rękaw, no minęło sporo czasu. I ja widzę różnicę w moim dzierganiu, widzę różnicę tutaj właśnie w ściągaczu, który ma tą samą liczbę oczek i zrobiony na tych samych drutach, bo robiłam je nie na tych drutach, tylko robiłam je na 5 drutach. Tutaj zaczynamy od 2,5 mm i ten ściągacz tutaj jest dużo, dużo ładniejszy. Przy noszeniu tego myślę, że nie będzie widać, chociaż będę chciała pamiętać, że to jest prawy rękaw, a nie lewy. Robić na razie dwa identyczne rękawy, a potem je się doszywa do ciałka, które Wam pokazywałam w ostatnim odcinku, więc teraz go nie będę wyciągała, żeby nie było już tak strasznie nudno. Z różnic, które jakby zauważyłam, to no wydaje mi się, że dziergam równiej teraz od tego czasu. Zwłaszcza, że ten rękaw też powstawał właśnie, wiecie, w kawałkach, po troszeczce. Ja zauważam, że różnica po prostu między tutaj tym początkiem, że tu jestem trochę bardziej rozluźniona i tutaj te oczka są trochę bardziej tak jakoś tak luźniej zrobione. Tutaj no to się raczej już tak nie będzie rozciągało, więc mam nadzieję, że to będzie dobrze wyglądało. No ten rękaw będzie, myślę, lepszy, będzie ładniej zrobiony, ale to tyle. Podejrzewam, że kolejna kofta, którą będę robiła, jeśli bym zrobiła kolejną koftę, no to ona będzie jeszcze lepsza, jeszcze, jeszcze lepsza. Ona będzie lepsza niż ta, wiecie, będzie dokładniejsza, będzie lepiej zrobiona. To po prostu to nam daje ćwiczenie i robienie czegoś więcej. Robię sobie to teraz na tych drutach, której nazwy nie pamiętam, ale no, też mi się na nich bardzo dobrze dzierga, chociaż ten pierwszy rządek tutaj, kiedy trochę to trzeba było tak jakby naciągnąć, żeby ten obwód mi tutaj pasował, bo ten obwód jest większy niż to tutaj, to myślałam, że mi się to będzie tak trudniej robiło, ale to było jedno okrążenie i potem już się tutaj też te oczka dodaje, więc ten rękaw się trochę rozszerza. No i całkiem, całkiem przyjemnie mi się to robi. Wzór jest dosyć powtarzalny, wzór jest bardzo powtarzalny, no bo powtarza się tutaj ta gwiazda, ale mimo wszystko robię to sobie ze wzorem na kolanach, bo tutaj rzeczywiście bardzo szybko się to zmienia. O ile, wiecie, na obwodzie po prostu, no to cały rząd do powtarzania był bardzo łatwy do zapamiętania, a tutaj szybciej to po prostu rośnie i lepiej mi się to robi z wzorem, niż patrząc na to, wiecie, niż patrząc na ten gotowy już wzór i licząc te oczka, no to łatwiej mi jest po prostu popatrzeć i zobaczyć, jak tam Jak tam to powinno iść, w sensie jeśli chodzi o wzór. I to jest to coś, czego się nauczyłam przy kofcie, że każdy fragment wzoru sobie zaznaczam markerem, jakimkolwiek tutaj. I powiem Wam, że to bardzo ułatwia taką po prostu płynność dziergania, bo po prostu patrzycie, w którym miejscu markera jesteście, albo ile oczek jest po markerze i naprawdę dużo łatwiej mi się to dzierga. Więc czy 5 drutów, czy te krótkie, wszystko daje radę. Magic Loop, zwłaszcza że ja robię na tym takim wędrującym Magic Loopem, czyli nie mam zawsze w tym samym miejscu tego wyciągniętych tych drutów, to też mi się dobrze robi, ale tutaj no jakoś tak mi to przypasowało do dłoni, chociaż rzeczywiście ustawienie dłoni przy tych krótkich obwodach, przy tych takich malusieńkich obwodach jest nieco inne. Mam nadzieję, że następnym razem jak się zobaczymy, to rzeczywiście tego rękawka znowu coś przybędzie i będzie można widać radość większą na mojej twarzy, że zbliżamy się do jakiegokolwiek fragmentu, żeby to łączyć. Nie mogę się doczekać. Naprawdę nie mogę się doczekać, bo tej pracy jeszcze ze skończeniem tego kardiganu jest bardzo dużo. Motywacja też jest duża, zwłaszcza że Love Letter Top jest skończony. To jest projekt na kanapę, a że trochę pada, to trochę na tej kanapie jest szansa, że z tego czasu spędzę. No i cumulus jako idealny coś do dziergania, jak chodzę po polu. No i jeszcze skarpetki, które muszą zostać niedługo rozpoczęte, ale o projektach skarpetkowych będzie za jakiś czas. Nie chcę obiecywać, że bardzo szybko, ale bardzo bym chciała, żeby bardzo szybko. Nie było jeszcze kącika książkowego, a ja mam dwie książki, mam dwie przeczytane, dwie przesłuchane i jedną przeczytaną w 1/4, więc się trochę nie liczy, ale z tych przesłuchanych to jest dwie książki, które ostatnio czytałam i które były całkiem... Jedna była lepsza niż druga, chociaż ta druga się lepiej zapowiadała, bo jedna to jest bardzo lekka książka z takich lekkich, dobrych historii, które po prostu sobie przeczytacie. One gdzieś Was troszeczkę podnoszą na duchu i zapominacie od nich. Jest to nietuzinkowy sklep całodobowy. Kim napiszę Wam, kto tą książkę napisał. I druga była sobie Rzeka, Diane Setterfield. I to była książka, która się lepiej zapowiadała niż druga, jakby połowa była nieco słabsza, zakończenie no takie sobie. Nie najgorsze w całości, dobrze się to czytało. Dobrze, szybko się to czytało. O, może tak, właśnie. To są książki, które się szybko czyta.
Gdzie słowa układają się w jakieś historie, gdzie, wiecie, płynie się oczami, one po prostu są przeczytane. A są też książki, nad którymi się trochę bardziej trzeba skupić, które się tak nie czyta płynnie, nie czyta się tak dobrze. Mam teraz książkę, którą czytam w języku angielskim i muszę ją czytać jakby z głosem w głowie, bo inaczej w ogóle nie, w ogóle, bo inaczej mi jest ją trudniej zrozumieć, chociaż to jest bardzo taka prosta książka. Ale dobra, fajna. I wiem, że gdybym ją czytała po polsku, pewno śmiałabym się trochę więcej niż się na niej śmieję, no ale też nie jest najgorsza. Koniec kącika książkowego. Z kryminałów przeczytanych, które to jest Taniec z aniołem, imię jest Ake, nazwisko jest Edwardson. To jest seria Inspektora Wintera, którą ktoś z Was mi polecił. I to do tego też wrócę, ale no są kryminały, więc niekoniecznie chcę Wam kryminały tutaj polecać. I Alicja Sinicka, podopieczna, czytałam, po prostu, przeczytałam. Nie było złe. Czeka na mnie Max Czornej jeszcze, jeśli chodzi o książki, ale od niego muszę odpocząć, bo <laughs> zdecydowanie historie mordów i morderstw mnie teraz nie ciągną. I jeszcze Wam powiem książkę, która jest od bardzo dawna na liście do przeczytania, ale była tylko do wysłuchania, a teraz jest dostępna już do przeczytania na moim czytniku w ramach mojego abonamentu. I są to Normalni ludzie od Sally Rooney. I jakoś tak się nie mogę na nią doczekać, żeby ją sobie wreszcie przeczytać. Jak czytaliście, to dajcie znać, bo to jest na mojej liście na ten tydzień do czytania. A oprócz tego jakieś kryminały do słuchawek. Jak będę szyła wasze torby. Piękne. Teraz się z Wami żegnam. Teraz się z Wami żegnam jeszcze raz bardzo cieplutko. Życzę Wam czasu na Wasze dobroci, czymkolwiek one są. Trzymajcie się. I dziękuję, że tu wytrwaliście do samego końca. <laughs> Trzymajcie się. Pa!